Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, pytaliście mnie i tutaj było dużo pytań a propos mojej hodowli w ogóle, także dzisiaj trochę o tym poopowiadam. Postaram się wam pomóc, dostarczyć jakichś takich najważniejszych informacji, to co was interesuje. Także przejdźmy, bo pytań jest sporo. Zacznijmy może najpierw od tych pytań ogólnych takich. Pytaliście mnie, z jakiego jestem województwa. Ja jestem z województwa, słuchajcie, mazowieckiego pod Warszawą, jeżeli chodzi o taką bardziej dokładną lokalizację. Natomiast no, z przyczyn osobistych i prywatnych nie będę wam mówił dokładnie z jakiego miasta, no ale generalnie mogę wam powiedzieć, że tutaj obszar podwarszawski. Drugie pytanie dotyczyło tego, jak liczną mam hodowlę. No i ja tutaj z przyczyn różnych też nie chcę, słuchajcie, odpowiadać dokładnie na pytanie, ile mam tych kur, natomiast mogę powiedzieć, że tych kur jest na tyle dużo, że jestem w stanie na ten moment tą hodowlę dalej rozwijać, to po pierwsze, a po drugie na ten moment mam tyle jajek, że jestem w stanie, słuchajcie, już tymi jajkami normalnie handlować. Także no trochę tych kurek jest. I chcę od razu powiedzieć, że to, że na przykład teraz na nagraniu ich nie widzicie, to nie oznacza, że tych kur nie ma. Ja sobie to wymyśliłem, bo zresztą można na innych filmach zobaczyć. Ale to też jest spowodowane tym, że ja też nie chcę, słuchajcie, na jednym nagraniu pokazywać wszystkich kur. Myślę, że domyślacie się też dlaczego. Kolejne pytanie, słuchajcie, dotyczy tego, jak dużą mam nieśność w hodowli. U mnie nieśność, słuchajcie, nie spada poniżej 70%. Teraz chyba, jak sobie liczyłem, bo sobie na bieżąco liczę, mam około 65% nieśności. Mam bardzo mało, ale to ze względu na to, że było zimno się dość zrobiło. My też dawaliśmy trochę mniej ściółki do kurnika. Nie zaczęliśmy szybko, tak jak zawsze to robimy, karmić kur w taki sposób, żeby po prostu zapewnić im trochę więcej energii. Więc no to też spowodowało właśnie, że ta nieśność lekko spadła, ale nigdy chyba nam nie spadła poniżej 50%, a z reguły mamy 70-80% nieśności, także uważam, że bardzo dużo. Wiadomo, że nie ma co liczyć, że kura zniesie codziennie jajko, natomiast słuchajcie, średnio na 7 kur te 5 jajek jest, tak? Więc to uważam, że to jest bardzo dobrze i u nas nie ma tak, że to jest cyklicznie, słuchajcie, przez tydzień, tylko te kury się cały czas na bieżąco tak niosą, nie? Także no też jako, że właśnie ktoś tam przyjeżdża, zabiera te jajeczka sobie ode mnie, to po prostu no też te jajka na bieżąco muszą być. Jeżeli chodzi o hodowlę samą w sobie, no to jak możecie się domyśleć, wybieg jest dość duży, także ta hodowla też nie jest jakaś mała, kurnik też nie jest mały. Kurnik na ten moment, bo też były pytania, ma 35 metrów kwadratowych, w wysokości tam jest chyba powyżej 2,5 metra. Nie sprawdzałem dokładnie nigdy, ale tak myślę, żeby było. Ściany są murowane, tak jak widzieliście, na dachu jest normalnie blacha. Jest kurnik dobrze zaizolowany, mamy małe okienko, duże okno, dwa duże okienka, jedno takie No powiedzmy malutkie, którym te kury wychodzą, no i duże drzwi, którymi wchodzimy, żeby tam w tym kurniku posprzątać. Także tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli chodzi o rasy kur, to my najczęściej mamy, słuchajcie, rosy. Czasami kupowaliśmy parę Sussexów, zawsze było w hodowli, Leghornów, ale też Leghornów tak nie kupujemy, bo nawet znajomi mówią, że po prostu to jajeczko jest, krótko mówiąc, no nie do końca tak duże, jak oni by chcieli i oni by woleli inne, dlatego teraz się przestawiliśmy na rosy, też jestem bardzo zadowolony. Skąd biorę jajka, to tego też wam nie powiem, ze względu na to, że tutaj osoby, które kupują u tego pana, no to z tego co wiem, ten pan nie chce reklamy, bo i tak mu <laughs> nawet nie starcza dla tych klientów do końca. Nie jest to mała hodowla, nie jest to duża hodowla, nie znajduje się ona w województwie mazowieckim, ale ten pan przyjeżdża i my u tego pana bezpośrednio właśnie te kurki kupujemy. Ja kupuję, powiem wam, od paru lat, także jestem bardzo zadowolony. Jak ktoś jest z województwa mazowieckiego, czy gdzieś tutaj z okolicy, gdzie ja mieszkam, może napisać, to może ewentualnie jakiś tam namiar mu podam, tak indywidualnie. Natomiast wątpię, że ktoś, kto jest tam ze Śląska, czy z Warmii Mazur, czy z Gdańska, albo z tamtych okolic będzie chciał przyjeżdżać specjalnie po kury, żeby kupić tam 30 czy 50 kurek. Nie ma to moim zdaniem sensu, lepiej poszukać kogoś bliżej siebie. Jak nie wiecie, gdzie te kurki kupować, to zdaję sobie sprawę, że to nie jest moment na zakup kur, ale jak napiszecie w komentarzu, to może ktoś wam podeśle jakiś namiar i wtedy na wiosnę będziecie mogli sobie spokojnie u kogoś tam właśnie kupić, bo wiem, że jest z tym problem, wiem, że ludzie do końca nie wiedzą, gdzie można te kury kupić właśnie, żeby kupić kury młode, kury zdrowe, to co wam zawsze mówiłem w nagraniach. Kolejne pytanie, pytaliście mnie, jaka jest u mnie śmiertelność tych kur, to znaczy ile kur pada. U mnie średnio, słuchajcie, no teraz przez to, że nie wiecie, ile mam tych kur, to nie wiem, czy będziecie w stanie coś z tego sobie wynieść, z tego co wam teraz powiem, natomiast no można przyjąć, że w skali 2 tygodni średnio jest to około, czy 3 tygodni, w zależności kiedy, bo to się nie da dokładnie oszacować, jest to powiedzmy jedna kura, tak? Natomiast u mnie te kury najczęściej padają właśnie ze starości. U mnie jak kura ma 3-4 lata, ona jeszcze cały czas się niesie, już bardzo słabo wygląda. My też takich kur starych nie chcemy do końca trzymać, bo one są bardziej podatne na choroby i wtedy mogą też, przykładowo, jeżeli kupujemy kury młode, to mogą te kury młode też zarażać. Więc takich kur po prostu no, za bardzo w hodowli nie chcemy, natomiast no wiadomo, jeżeli one się niosą, wszystko jest ok, no to je w hodowli zostawiamy. O, zobaczcie, tam jest parę kurek sobie, tak jakby ktoś nie wierzył, że kury są na wybiegu. <laughs> No, ale ci, co mnie oglądają, to myślę, że wiedzą, jak to wygląda. Zresztą, słuchajcie, nagrywam dla was prawie 5 lat, więc tutaj tych odcinków jest naprawdę dużo, można sobie zobaczyć.
Ok, przechodząc dalej. Jeżeli chodzi o ogrzewanie kurnika, pytaliście mnie, jak ja to robię. Słuchajcie, ja kurnika nie ogrzewam. Staram się mimo wszystko postawić na taką, no, tradycyjne podejście do hodowli. To znaczy my kurnik mamy zaizolowany, dajemy dość sporo ściółki do gniazd i pod grzędę. Okienka są zamykane, drzwi teraz są otwarte, bo się wietrzy, natomiast generalnie są zamknięte. Tylko małe okienko jest otwarte, żeby kury mogły wchodzić, wychodzić, żeby to zimno nie wpadało do tego kurnika. Kiedyś nagrzewaliśmy jakąś tam sztuczną kwoką, natomiast my mamy na tyle duży kurnik, że trzeba by było jakieś takie normalne ogrzewanie robić. To by lepiej wyszło, ale to też moim zdaniem szkoda finansów na to, a i tak te kury mają dość dobrą nieśność, także nie ma w tym momencie to sensu, bo one się w miarę moim zdaniem i tak się dość dobrze niosą, także tutaj problemu z tym nie ma. Natomiast no nie mogę powiedzieć, że w ogóle nie nagrzewaliśmy, bo próbowaliśmy to robić i jako tako to pomagało tym kurom. Faktycznie ta nieśność o te 5-10% się poprawiała, no ale też te koszty, słuchajcie, jeżeli nawet postawicie jakąś farelkę czy cokolwiek w tym kurniku, no to ona jednak ten prąd, no to jednak zabiera, nie? I ta farelka by musiała chodzić cały czas, bo potem i tak ten kurnik się wychładza. Także lepiej jest moim zdaniem, słuchajcie, postawić na takie tradycyjne metody, czyli odpowiedni pokarm, odpowiednia liczba godzin świetlnych, wilgotności, żeby nie było, przeciągów żadnych. Jak jest bardzo zimno, kur nie wypuszczamy. Jak zadbacie o to naprawdę stuprocentowo, to ten jeden czynnik jakoś przejdzie. Tam może ta nieśność spadnie 5%, natomiast dacie sobie radę z tym. A teraz ja sobie nie wyobrażam, słuchajcie, żeby non-stop, myślę o tym ogrzewaniu cały czas, natomiast sobie nie wyobrażam, żeby non-stop chodziło właśnie jakieś tam ogrzewanie w postaci farelki, czy jakiegoś grzejnika, czy czegoś tego typu, bo po prostu to są olbrzymie koszty. Trzeba by było normalnie robić instalację rury, a to też kosztuje i uważam, że na ten moment nie jest to aż tak potrzebne. Dobra, także na dzisiaj tyle, moi drodzy. Jakbyście jeszcze mieli jakieś pytanka, coś byście chcieli wiedzieć, to piszcie w komentarzu. Zostawcie łapeczkę w górze i do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.